Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony PiNT. W dniu dzisiejszym chciałem Wam zaprezentować, jak można zastąpić klucz dynamometryczny do prostych spraw garażowych. Mówię tutaj o wymianie kół z letnich na zimowe. Tak samo, nie wiem, w motocyklach, odkręcając tylną ośkę, na przykład do regulacji łańcucha, naprężenia łańcucha, tak samo czasami trzeba użyć klucza dynamometrycznego, żeby po prostu tą ośkę zakręcić. Gdyż na przykład jest taki motocykl KTM i o ile dobrze pamiętam, on miał tam chyba około 80 Nm do zakręcania tej właśnie tylnej piasty. No i te piasty lubiały pękać. Tam ludzie na tych forach internetowych pisali. No i ogólnie chciałbym taką właśnie zacząć taką serię takich odcinków garażowych, takich lifehacków garażowych, że tak w cudzysłowie powiem. No nic, szkoda gadać dużo i zabieram się za robotę, pokażę Wam, jak się to robi. Może komuś to się faktycznie przyda. Zapraszam do oglądnięcia tego filmu. A zanim jeszcze to będę robił, chciałbym Wam powiedzieć, że ja tego jeszcze nie widziałem w ogóle na YouTubie. Także to będzie ciekawa akcja po prostu. Mi to ojciec kiedyś pokazał. Tam, nie wiem, miałem 8 czy tam 10 lat, już nie pamiętam. Coś tam robił przy dużym Fiacie i tam coś przy głowicy sobie dokręcał. Ale to wiadomo, że tam precyzji tam przy dużym Fiacie to nie trzeba było bardzo dużo precyzji w ogóle, bo to było, ten samochód był zrobiony z chuj paproci. Dobra. Także biorę się za robotę i Wam pokazuję, jak to się po prostu robi. Żeby nie było, że u Pinta się jakaś maniana odwala na garażu. Także dwa klucze dynamometryczne mam. Jeden do 30, drugi do 110 newtonów. Także spokojna wasza głowa. Odkładam je na bok. Tak, a więc do tej prezentacji. Oczywiście w tym momencie powiem, że ja nie chcę nikogo uczyć, ale pokażę Wam, jaki jest taki właśnie prosty, prosty sposób. Dobra, do tej prezentacji potrzebuję wkrętarkę, miarkę, wagę, no i naszą śrubkę taką testową, punktak, kawałek rurki, taśmę izolacyjną i podstawowe narzędzia. Mogę powiedzieć Wam tak, że no, do takich mniej precyzyjnych rzeczy jak zakręcanie kół, to właśnie ta metoda się właśnie przyda. Także rurka od podnośnika i klucz, który będzie jak najlepiej pasował z tą rurką, żeby nie było luzu. I obwinię teraz tutaj taśmą.
Na poprzednim ujęciu widzieliście, jak wierciłem otwór tutaj w tej rureczce. Czemu to zrobiłem? A mianowicie odmierzyłem od środka klucza 50 cm, zaznaczyłem punktakiem i wyszło mi gdzieś tutaj. Zrobiłem tą dziurkę po to, aby ta waga mogła być tutaj zamontowana właśnie oto w taki sposób. Teraz ktoś może mi napisać w komentarzu, czemu wierciłem dziurę, jak mogłem po prostu zamontować wagę tak. A mianowicie dlatego wierciłem dziurę, gdyż to się nam może po prostu przesuwać podczas dokręcania koła. Dobra, do czego dążę? Może przejdźmy teraz do teorii. Dobra, teraz troszeczkę piśmiennictwa, że tak powiem. 1 kilogramometr odpowiada około 9,8 niutonometra. Także przyjmijmy to, że to jest na przykład 10 newtonów, żeby się nie bawić w te dziesiątki. I na przykład chcemy sobie dokręcić śrubę 20 niutonometrów. Robimy tak, że to jest około 2 kg na jednym metrze. Ale że nasz klucz ma długość 0,5 metra, także będziemy używać siły dwukrotnej, ciężaru dwukrotnego, czyli 4 kg, żeby dokręcić 20 newtonami. Śrubę do testów zamontowałem w imadle. Biorę ten nasz klucz z dźwignią 50 cm. Teraz jeszcze uruchomię drugą kamerkę i pokażę Wam wszystkie wyniki tutaj. Naszą wagę włączam i wkładam wywiercony otwór. No i trzeba wyczarować.
No i tak jak tam pisaliśmy, zrobię 20 Nm, czyli tutaj musi być 4 kg na tej wadze. Zaczynamy. 0,3, 0,5, 1, 8, 1, 9, 2 kg, 2, 8, 3, 6, 3, 7, 4. Jest. I nasza śruba jest dokręcona wartością 20 Nm. A więc pora na podsumowanie. Tą metodę można stosować, tak w cudzysłowie powiem, raz na ruski rok, na przykład dokręcając koła w samochodzie lub też regulując naciąg łańcucha w motocyklu na zębatce. Co mogę powiedzieć? Do takich metod jak na przykład dokręcanie głowicy lub też czapki od głowicy, gdzie po prostu na przykład jak u mnie w Suzuki DR650 SE zamontowany jest tam też wałek rozrządu. Nie poleciłbym tego rozwiązania, gdyż tam po prostu musimy użyć troszeczkę precyzji i w ogóle tej dokładności. Także dziękuję wszystkim za oglądnięcie tego filmu. Zapraszam na inne moje filmy, zapraszam również do subskrypcji i jak i również do lajkowania. Do następnego.